Więc poprzednie spotkanie było takie suche i teoretyczne, to teraz zajmiemy się czymś może bardziej praktycznym. No więc poprzednio sobie zdefiniowaliśmy trzy prawa Newtona. No wyszliśmy do tego, że jak jest zamknięty układ, no i sobie na przykład podróżuje z prędkością v, no to te części wewnętrzne, cokolwiek by nie robiły, nie, może, nie mogą tego pędu zmienić. A że pęd jest definiowany jako suma pędów wszystkich składowych, czyli prawda, jeśli to jest silnik, to musimy dodać pęd cylindra, pęd człowie- ludzi ruszających się w środku, psa biegającego po samochodzie, to to wszystko musi się równać pędowi samochodu, podejrzewam, który porusza się ze stałą prędkością, jeżeli jest sam we wszechświecie, na przykład w kosmosie, tak jak ten, którego Elon Musk wysłał. No więc z tej obserwacji wyszła nam trzecia zasada Newtona, akcja-reakcja, czyli cokolwiek jabłko działa na pierwsze jakąkolwiek siłą, to to drugie jabłko działa na, na to pierwsze. Yy, powiedziałem siłą, bo tak naprawdę siła to jest właśnie zmiana pędu w czasie, czyli one mogą sobie przekazywać w jednostce czasu pęd, ale nie mogą go tracić. I, i jak to się tam, jak się, jak się założy, że masa jest stała, to wychodzi, że F równa się M A. No i ponieważ przyspieszenie to siła, no to yy, zerowa siła znaczy, że przyspieszenie zero, czyli prędkość się nie zmienia. Dokładnie to jest redefinicja tego, że możemy traktować, jeżeli obiekt jest sam we wszechświecie albo jest odizolowany od całej reszty, to jak nie działają na niego siły, to porusza się ze stałą prędkością i odwrotnie, jak porusza się ze stałą prędkością, to nie działają na niego żadne siły lub się równoważą. I nad tym drugim chcę się skupić. No tutaj y, oczywiście y, zepsuł się obrazek jabłka, ale to nie szkodzi. To wszystko jest wektorami, czyli cokolwiek równania, które tutaj sobie analizowałem, trzeba dorobić strzałki. Ma to taką interpretację, że, y, że we wszystkich wymiarach x, y, z te równania muszą być spełnione, czyli na przykład jeżeli nie działa żadna siła w osi x, to prędkość x-owa jest stała. Jeżeli nie działa żadna siła w osi y, to prędkość y-owa jest stała, to samo z z, podobnie z akcją i reakcją. Cokolwiek jabłko działa w osi x, jakakolwiek siła działa na jabłko pierwsze ze strony jabłka drugiego w osi x, to musi być zrównoważona tym samym w osi x jabłka drugiego na pierwsze. I to samo z pędem. Pęd w osi x, pęd w osi y i pęd w osi z musi być zachowany. Wszystko jest wektorami i o tym będzie to spotkanie. Więc zacznijmy od prezydenta Trumpa. On się ubiera, ubiega o reelekcję. I jak on sobie stoi nad, nad powierzchnią Ziemi, to spodziewamy się, że będzie upadał yy, i będzie na niego działała siła M G, czyli przyspieszenia grawitacyjnego. To oznacza, że będzie przyspieszał około dziesięć metrów na sekundę kwadrat, czyli co jedną sekundę jego prędkość będzie rosła o dziesięć metrów na sekundę, bo A to jest właśnie ta siła M G przez masa, czyli po prostu G. No i teraz tak, pojawi się pytanie, a co się stanie, jak położymy nad nim, pod nim jakąś taką belkę, kawałek podestu? No to podest ma masę duże M, działa na niego siła M G, więc jak podzielimy przez tą masę, to i, pre-, i prezydent Trump, i ten podest będą spadały razem z przyspieszeniem G, no się nie dotkną, bo spadają z takim samym przyspieszeniem. Wyobrażacie sobie taki ruch.
No ale teraz tak, jak oczywiście damy jakiś podest, czyli przytwierdzimy to do tej ziemi, no to podest będzie działał na ziemię siłą M G, a ta ziemia będzie oczywiście odpowiadała siłą M G, tak żeby ten podest stał. Pamiętajcie, pierwsza zasada Newtona mówi, że jak coś się nie rusza, to siły muszą się równoważyć. I w przypadku podestu jest tak, że no, siła ciążenia jest równoważona przez no, te podpory. One utrzymują M G całego podestu. Co się dzieje z prezydentem Trumpem w tym czasie? On oczywiście upada na platformę, no i ponieważ na niego działa ta siła M G jako grawitacja, to a on sam stoi, bez, bez ruszania się. Patrzymy na prezydenta Trumpa i on stoi. To znaczy, że jego siła grawitacji, o której wiemy, że istnieje, musi być równoważona przez oddziaływanie podestu na prezydenta Trumpa. Można, no, no, w związku z tym, tak żeby ta niebieska i czerwona strzałka ze sobą się odejmowały do zera. Przypomnę, wektor znaczy, że nie tylko długość jest ważna, ale też kierunek. M G w dół, reakcja podłoża w górę, kasują się, prezydent stoi, jego zmiana prędkości jest zero, tak jak stał, tak stoi. No dobrze, ale gdyby tak jakby w formie kampanii prezydenckiej prezydenta ustawić na takiej równi pochyłej, to jest kąt alfa, to jest jakiś taki wózek, który może się kręcić i prezydent mógłby się na przykład ślizgać. To co wtedy? Oczywiście działa na niego ta sama siła M G, ja trochę zrobiłem ją dłuższą, yy, tak żeby łatwiej się rysowało. No ale ta siła M G nie działa prostopadle do podłoża. Yy, no to może się zastanówmy, jaka jej część działa prostopadle do podłoża. To się robi tak, że rysuje się kwadrat, prostokąt właściwie. Ten prostokąt jest właśnie prostopadły do podłoża. I co? I, i, i prawda jest taka, że można zawsze dowolny prostokąt narysować, jakkolwiek go obrócimy. Tak go obrócimy, czy może tak. I, i to, co będzie przekątną, czyli prawdziwa siła M G, może być rozłożona na boki tego prostokątu. No i tutaj narysowaliśmy ten prostokąt sprytnie, w taki sposób, że jest prostopadły do równi. No i widzimy, że nacisk na równię to jest ten oznaczony N. No ale zostaje jeszcze ta składowa, która powoduje, że prezydent przyspiesza. No i tak, y, oczywiście w tej osi, czyli w osi prostopadłej do równi, nie spodziewamy się, że prezydent będzie jakoś tam spadał, czyli nie będzie do równi, do równi wpadał, więc na pewno musi być siła reakcji podłoża, która dokładnie równoważy nacisk. Więc tutaj mamy równowagę. Prezydent nie porusza się w tej, y, w tej osi, jego prędkość w tej osi jest zero na cały czas. Ale porusza się w tej osi, ponieważ składowa M A, czyli masa razy przyspieszenie prezydenta, nie jest niczym równoważona, bo czym by miała być? Ewentualnie oporem powietrza, gdybyśmy go brali pod uwagę. No i oczywiście z prostej trygonometrii, no widzimy, że ten trójkąt jest jakoś podobny do tego dużego. Jesteśmy w stanie policzyć, ile wynosi nacisk, ile wynosi ta siła przyspieszająca.
Za pomocą funkcji trygonometrycznych kąta. No i oczywiście można to wyprowadzać, ale ja mam lepszy sposób dla Was. Słuchajcie, pamiętacie, że jeden to jest zawsze kosinus, a drugi to jest sinus M G, czyli tej prawdziwej siły, bo kosinus i sinus jest zawsze mniejszy od jeden. No ale sobie pomyślcie, co by było, jakby alfa była równa zero. Alfa zero to znaczy, że no zmieniamy tą równię, ona jest wtedy płaska i zero oznacza, że kosinus zera jest jedynką, czyli tu to, że nacisk byłby M G, a M A byłaby M G razy sinus zera, sinus zera to zero, czyli to by się zgadzało. Jeżeli równia jest równią płaską, czyli pod żadnym kątem nie jest pochylona, alfa jest zero, to nie ma M A, ucięło się, a nacisk jest równy M G, czyli bardzo dobrze, to są dobre kąty. Gdybyśmy zamienili, to oczywiście wyszłaby nam sprzeczność, wyszłoby nam, że dla płaskiej równi M A jest M G, a nacisk jest zero. To nie ma sensu. Musi być tak, że nacisk to kosinus, M A to sinus. Mam nadzieję, że to jakoś Wam przemówiło. Idziemy dalej. No więc co to znaczy, że to jabłko porusza się w przestrzeni kosmicznej? Mówiłem o jabłku w przestrzeni kosmicznej poprzednio, ze stałą prędkością v. To oznacza, że to jest, że prędkość jest ustawiona w jakimś kierunku i w tymże kierunku będzie się poruszać jabłko ze stałą szybkością, czyli wartością prędkości. To oznacza, że siła w każdym kierunku, w x-owym, w y-owym, w z-owym, ma się równać zero. Czyli przyspieszenie w osi x, przyspieszenie w osi y, przyspieszenie w osi z, wszystkich części tego jabłka, jak się je doda do siebie, ma być równe zero. No i weźmy sobie przykład. Przykład jest taki, że jest sobie gościu, on jak na spadochronie sobie spada, no i spodziewamy się, że będą nadziałały na niego trzy siły. Jest to siła ciężkości, F G, czy tam M razy G, masa tego gościa razy grawitacja, siła naciągu linki, no bo on trzyma te linki, i siła oporu powietrza. Dobrą praktyką jest to, żeby się skupić na jednym obiekcie na raz i popatrzeć, jakie tam rzeczy do niego dochodzą. Tu linka dochodzi, więc na pewno będzie jakiś naciąg linki. Jest siła grawitacji, no bo to pewnie jest nad, nad ziemią, chociaż no, no niebo jest niebieskie, więc raczej jesteśmy nad powierzchnią Ziemi i spodziewamy się, że jeszcze jest jakiś opór powietrza. A dlaczego się spodziewamy, że jest ten opór powietrza? Bo jak popatrzymy na tego spadochroniarza, to on porusza się ze stałą prędkością, czyli te siły powinny jakoś tam się równoważyć, bo porusza się ze stałą prędkością. No to teraz pokażmy sobie, że te siły się równoważą. Więc okej, te są do siebie prostopadłe, F G i F O P, więc one nie mogą się równoważyć, bo jakkolwiek byśmy nie próbowali je dodawać, dodawanie wektorów było poprzednio, to nie odejmą się, ale ta N może nam pomóc. No i żeby N jakoś nam przeanalizować, to należy narysować tutaj prostokąt, który będzie miał te dwa boki w interesujących kierunkach, czyli w kierunku poziomym i pionowym. No i teraz łatwo, bo teraz nam wychodzi, że żeby tutaj góra-dół się gościu nie porusza, czyli nie miał przyspieszenia, to N Y musi być równe F G, czyli one odjęte od siebie muszą dać zero, Y-owa składowa siły, a X-owa składowa siły to znaczy, że N Y musi się równać F O P, no i są przeciwnie skierowane, więc to jest minus i dokładnie tak jest, czyli To, co pcha go do przodu, to taki składowa od naciągu linki, musi równoważyć siłę oporu powietrza, no a to naciąg linki w górę ma się równoważyć siłę grawitacji, no i to jak wszystko się doda, to siła wypadkowa jest zero, czyli voila, porusza się ze stałą prędkością. Gdzieś tam tu skierowaną pewnie. No i oczywiście on to może regulować wychyleniem. Jeżeli on sobie to reguluje wychyleniem, to pewnie zmienia właśnie tą składową N X, a N Y zawsze się dostosowuje tak, żeby, żeby zawsze F G, żeby F G równoważyć. Dobra. Oczywiście można by się zastanawiać, co się dzieje ze spadochronem. No tutaj mamy z jednej strony ten naciąg działający w dół, a z drugiej strony siłę oporu powietrza i grawitację i one też muszą się oczywiście zerować, żeby sam spadochron poruszał się ze stałą prędkością. Przykład, który bardzo lubię, to jest rekord świata Stefana Krafta, można sobie zobaczyć na YouTubie. On leci tam ćwierć kilometra i jest taki moment w tym ruchu, zwłaszcza w środku na tym największej skoczni świata w Vikersund, że on się porusza ze stałą prędkością. Niemalże tak się wydaje. Więc wszystkie te siły grawitacji, oporu powietrza, e, liftu, czyli coś, co, co, co powie, no nie wiem jak to się nazywa, czyli chodzi o to, ta, ta siła wyporu, czy ta siła, która powoduje, że może on, e, no powiedzmy oporu powietrza, tak go nazwijmy, one się wszystkie równoważą i on może się poruszać ze stałą prędkością. No dobra, coś lata, porusza się ze stałą prędkością, to jak latają samoloty? Najprostszy obrazek, jak latają samoloty, ma do czynienia z drugą i trzecią zasadą Newtona. Więc z grubsza to jest taki obraz, jak wygląda przepływ powietrza przez skrzydło. Może dam źródło poniżej. No i jak sobie przeanalizujemy, jak taka jedna cząsteczka powietrza się zachowuje. Więc ona tutaj wpada, idzie wzdłuż tych linii, potem obiega płat skrzydła, a następnie porusza się w tę stronę. Czyli to, co się stało, to ona zmieniła swoją prędkość. Początkowo to było V P, później to było V P prime, czyli widzimy, że jest zmiana no, prędkości tej cząstki. Kierunek ma znaczenie, nawet jeśli, nawet jeśli co do długości jest taka sama, to zmieniła kierunek, prędkość cząsteczki, więc mamy zmianę kierunku prędkości w dół. Ale przecież wiemy, że nie jest ważna zmiana prędkości, ale zmiana pędu, czyli masa tej cząsteczki powietrza razy zmiana prędkości i mamy zmianę pędu. I zmiana pędu tej cząstki powietrza jest skierowana w dół. No ale wiemy z trzeciej zasady Newtona, że jeżeli... A w ogóle dlaczego ta, ta cząstka powietrza zmieniła swój pęd? Zmieniła dlatego, że się odbiła od skrzydła. No to, no to teraz rozumujemy tak. Cząsteczka odbiła się od skrzydła i zmieniła pęd w dół, więc skrzydło, więc, więc tak naprawdę skrzydło poczuło cząsteczkę, która popchnęła go w górę, tak żeby siły były przeciwnie skierowane i równe co do wartości. Ok? To jest ta trzecia zasada Newtona. Cząstka powietrza działa na skrzydło, yy, A skrzydło działa na cząstkę powietrza. Skrzydło powoduje cząstkę powietrza, że ona przyspiesza w dół, więc, yy, więc cząsteczka musi odpowiedzieć i popchnąć skrzydło w górę. No i jak tych cząsteczek będzie oczywiście dużo yy, i na przykład będzie ich ileś tam na jednostkę czasu, albo jakaś tam masa powietrza na jednostkę czasu będzie przepływała, no to dostaniemy takie równanie, że siła wyporu, czyli ta, która powoduje, że zrównoważona jest siła grawitacji, to no, zmiana pędu powietrza w czasie i dzięki temu samolot jest w stanie równoważyć, dzięki takiemu pięknemu ułożeniu skrzydła jest w stanie równoważyć siłę grawitacji. Ok, idziemy dalej. Więc pęd jest zachowany, więc jak sobie są jakiś taki pokaz sztucznych ogni, to początkowo, jak mamy tą rakietę w ręce, to pęd całej rakiety jest zero, tych wszystkich części w środku też. Więc jak ona wybuchnie, o wybuchnie w taki piękny sposób, to spodziewamy się, że pęd całkowity nadal będzie równy zero. No i czy to jest tutaj prawdą? No to jest prawdą, bo wszystkie części rozeszły się w pięknym, symetryczny sposób w różną stronę, czyli na przykład ta cząstka, która tu leci, mniej więcej się, no to ona ma jakiś taki pęd skierowany w lewo, no to ona mniej więcej się wyrównała z tymi dwoma cząstkami, które lecą wolniej, ale w prawo. Ta cząstka, która poleciała tutaj, mniej więcej równoważy swój pęd z tymi. No i jak się popatrzy, to całościowy pęd jest około równy zero. Nie dokładnie zero, no bo to, że tu jest stała grawitacji, powoduje, że te cząstki lekko zaginają swoje trajektorie i dochodzi trochę prędkości y w dół, bo są w sile grawitacji. Jeszcze coś ciekawego. Więc to, to zasada pędu, taka, taka pędu rozumianego jako wektor, czyli e, wektor pędu oznacza tyle, że Y, x-owa, y-owa i z-owa składowa pędu początkowa była zero, więc finalnie x-owa, y-owa i ta z-owa, jakby patrząca ekran, musi się równoważyć, jest, jest źródłem tego, jak odkryliśmy coś, co nazywa się neutrinami. Więc to nie do końca jest tak, tam chodziło o moment pędu, tam chodziło troszkę o brak energii, ale jedna, jak byłem młodszy, myślałem, że to tak, że tak można rozumować. Więc mamy neutron. W rozkładzie beta neutron rozkład, rozpada się na proton i elektron. Dlaczego na proton i elektron? Dlatego, że to ma ładunek plus jeden elementarny, to ma minus jeden, początkowo ładunek był zero, więc tak może się stać. No ładunek się znikąd nie pojawia, tu wygenerowaliśmy zero, dostaliśmy plus jeden i minus jeden. Proton jest dużo cięższy od elektronu, więc żeby pęd był zachowany, no to musi się poruszać wolniej niż elektron. Elektron szybciej. Pamiętacie te rozpady poprzedniego spotkania. No ale widzieli, można zaobserwować coś takiego w eksperymentach, że elektron ma nie tylko tą składową w kierunku, w której porusza się proton, czyli można by powiedzieć, że to pomarańczowe jakoś tam się równoważy z tym czerwonym, no bo elektron y, lekki, proton ciężki, ale elektron jeszcze tak trochę poleciał tak jakby w dół, zyskał jeszcze tą y-ową składową pędu. Więc Do tej podstawy można dojść do wniosku, że brakuje jeszcze jednej cząsteczki i voilà, tak można zapostulować, że jeszcze coś musiało być wygenerowane w tym rozpadzie i było to e, antyneutrino elektronowe, akurat w tym przypadku rozpadu, jest to rozpad beta minus, więc tu powinno być antyneutrino i ono powinno mieć taki pęd, ono jest bardzo lekkie, więc będzie bardzo szybko się poruszało, taki pęd, żeby, żeby zrównoważyć yy, y-ową składową pędu protonu i elektronu. Widzimy, że tylko elektron porusza się w dół, więc y-ową składową elektronu i razem z elektronem zrównoważyć tą, tą, tą składową w lewo yy, pędu protonu, tak żeby całościowo pęd był równy zero, tak jak na początku, ponieważ początkowo neutron spoczywał, nie poruszał się nigdzie. No i właściwie tu kończymy, tym razem nie podsumowaniem, bo to było takie kilka przykładów, więc zamiast podsumowaniem chcę Wam zadać zagadkę, więc zagadka kiedyś będzie rozwiązana, więc pytanie jest takie. Dlaczego nie wymyślono takiego sposobu podróżowania? A tutaj kolega zasugerował kiedyś taką zagadkę, że jesteśmy w pewnym miejscu, Ziemia się kręci, prawda? Ona się kręci całkiem szybko, dwadzieścia cztery godziny i jesteśmy w tym samym miejscu, czyli tak naprawdę na równiku to jest czterdzieści tysięcy kilometrów na, na dwadzieścia cztery godziny. Całkiem szybko. No to tak, wyobraźmy sobie, że jesteśmy balonem, podnosimy się na jakąś wysokość, a następnie czekamy, aż Ziemia się obróci i lądujemy po jakimś czasie w innym miejscu. Albo na przykład możecie bardzo wysoko podskoczyć i poczekać, aż Ziemia się pod wami obróci i spaść kilka metrów dalej. Dlaczego się tak nie dzieje? Dlaczego jeszcze nikt nie opatentował takiego sposobu transportu? Pomyślcie o tym. No, może się da, może wystarczy wziąć balon, podnieść się na przykład na godzinę i przemieścić się o jedną dwudziestą czwartą yy, bodajże szerokości geograficznej, na której się znajdujecie. To by było fajne. Sprawdźcie, czy to, czy to działa. Dzięki wielkie.